Dzień dobry. Dzisiaj krótka lekcja tradingu. Mianowicie prawdziwy trader nie będzie się zastanawiał, czy gra jest warta świeczki. Prawdziwy trader będzie się zastanawiał, czy świeczka jest warta gry. Gdzie oklaski? Ale z ciebie kurwa filozof. Dobra chuj! Pokaż lepiej wyniki. Moje wyniki. Widzieliście kurwa? Sama zieleń jak w Edenie u Adama i Ewy. No, przynajmniej zanim się ten jebany wąż nie pojawił. No, dzięki za uwagę. Właśnie w ten sposób czytamy wykresy. Ale, ale wiesz, no ja dalej nic z tego nie rozumiem, bo po prostu to nie wygląda jak wykres cenowy, tylko jak jakaś mapa do skarbów, skarbu piratów. O ty debil jesteś, kurwa, tłumaczę ci po raz piąty, jak wygląda, kurwa, formacja cenowa podwójnego, kurwa, szczytu. Ty masz się tego nauczyć. No ale ja się już tego uczę długo i dalej nie rozumiem. Kurwa, bo jesteś debil. Masz się tego uczyć tak, żeby ci się to śniło po nocach, a jak zobaczysz piękną laskę, to masz widzieć tą formację cenową podwójnego szczytu na jej kurwa cyckach. Rozumiesz to? A, no, a nie da się jakoś tego prościej zrobić? Kurwa się nie da już prościej. Hmm. Moje wnioskowanie jest bardzo proste tutaj. Po prostu się do tego nie nadajesz, nie masz do tego talentu, nie masz predyspozycji. Według mnie to ty powinieneś być jakiś zajebanym aktorem albo jakimś komikiem, nie wiem, bo, bo ty... Albo nie, ty powinieneś być tym, no. Hmm? I coachem, kurwa. Ja coachem? Ale nie, nie, nie wiem. Tak, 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 bo ty masz lepsze pojęcie o takich rzeczach, jak jakieś emocje, jak y, y, relacje między ptakuńskie i ludzkie i tak dalej. Ja siedzę w wykresach, jestem bardziej technik, analityk, tak? A ty jesteś taki bardziej, nie wiem, debil humanista i po prostu musisz bardziej iść w tym kierunku i tak mi się wydaje. Hmm, a może to nie głupie jest? Jak nie potrafię zarabiać na cenach, to może nauczę się zarabiać na ludziach. O, i to jest myśl.
Siema, korzystając z okazji chciałem was zaprosić na mój serwer Discord. Link będzie w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. No, kanał póki co się rozwija, jest już nas chyba dwudziestu trzech, z tego co tutaj widzę. dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech, no. Yy, stworzymy fajną społeczność, mam nadzieję, i będziemy się wspierać, także cóż, zapraszam!
Ja milion, a tak się dziś zapałem pięćdziesiąt punktów, sto dolców na plusie, no i zajebiście. Tego DAX-a to już wiele męczyło od dłuższego czasu. Piotr, bo te Polki to nawet nie wiedzą, gdzie mają łechtaczki, tylko pielgrzymki do Częstochowy. <laughs> Go kurwa. <laughs> Dobra, jak...
O monetyzacji już możesz zapomnieć.
<laughs> O kurwa. O. Czekaj, muszę odsapnąć, kurwa. Ale znów rosło, już zobacz, tu ten wolumen jest skumulowany, jest, nie ma jakby siły, nie? Jest mniejszy niż ten tu, nie? No wiesz, jak nie posmarujesz, nie pojedziesz, nie? Nie ma po prostu paliwa tutaj na te wzrosty, znowu spadło, tak? Rozumiesz? Rozumiesz, po prostu tutaj, to, to tutaj wszystko było zbierane, nie ma kontynuacji tego ruchu, nie ma wysiłku, yy, z tego, kurwa. <laughs> Nie ma rezultatu złożonego wysiłku, wiesz, jakbyś jechał, kurwa, na ręcznym, nie? Ale portal jest za słaby, to chuj z tego będzie, to jest to samo. I teraz tak. Znowu masz tu wzrosty, nie? I zobacz, jakie są chujowe te wolumeny. Rozumiesz? No nie do końca. Zrozumiesz. I tak, po prostu tutaj, tutaj ten wzrost był jeszcze słabszy niż ten, bo tutaj miałeś, o takie, do, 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 dotąd. A tu masz tylko do, dotąd. Nie? I mało tego, masz tutaj, kurwa, ten cień, ten, ten, ten knot, nie? Jak na świeczce palisz, kurwa, ogniem, aż się zjara. To znaczy, że tu wyciągają na dół. Rozumiesz? Mhm. Czyli ja się tu spodziewam po prostu dalszych spadków, bo to jest coraz słabsze i cieniuje się od góry. Analogicznie cieniuje się od dołu, jak chcesz kupić. Rozumiesz? Mhm. No dobra, powiedzmy, że tu wchodzisz, tak? No. Y, powiedzmy, że, no nie wiem, idź do góry. Kiedy uciekasz? Kiedy sto plus? Nie ma sto plusa! Jak kurwa nie ma? Nie ma! Na chuj mi sto plus, żeby mi jakiś jebany szejkot wyjebał? Kurwa, chłopie. To jest dla frajerów, słuchaj. Ja to robię tak. Ale będzie wszystko jasne jak słońce, kurwa. O. Uwielbiam ten dźwięk tego dzwonka. Kurwa, od razu mi staje. <laughs> No.
Wróciłem! Kurwa. Kurwa, wyjebałem pół towaru.
Hej, ptakunie, tęskniłeś za mną?
Jak chuj?
Jestem pełen entuzjazmu. Może coś nagramy nowego teraz?
O czym?
O tym, jak zarabiać na swojej pasji.
Trochę naiwny temat, ale okej.
Siema, witam w niedzielę. Dziś zrobimy sobie szybką analizę Bitcoina. Właściwie to tak szybką, że będzie trwała parę sekund. Mianowicie na Bitcoinie zrobiła się bardzo rzadka formacja, która nazywa się... Kurwa. I tyle. <clears throat> Dlatego niestety na razie jedyne, co nam pozostaje, to monitorować, jak się cena będzie zachowywać na tym bardzo silnym tutaj y, oporze, który już dawał y, sobie znać poziom psychologiczny sześciu tysięcy dolców. Na razie no mamy lekkie odbicie, zobaczmy, jak to wygląda na H cztery.
O, cena rośnie. No to trzeba kupować. No to zlecenie.
Stój! Myślisz, że jak cena rośnie, to już wystarczy kupować?
I... no tak. A co?
Mhm, no to zajebiście. No to teraz mi powiedz, czy wiesz, co to jest? Mm, wolumen?
Nie.
A pimbar?
Mm, nie.
No dobra, to może coś prostszego, no to musisz wiedzieć. Wiesz, co to jest sto plus?
A, sto plus. Nie.
To wypierdalaj z tego wykresu, ty bawełniany leszczu!
Ale, ale jak wypierdalaj, no przecież broker mi dał taką książeczkę za darmo w P D F-ie, że jak będę robił takie wskaźniki, wstawiał kolorowe, no to będę zarabiał dużo kasy. No to więc chyba będę zarabiał, tak?
Kurwa, nie mogę tego słuchać. Wypierdalaj! Wypierdalaj stąd, kurwa!
Tak, chodź z popita. Eee. Daddy cool, daddy, daddy cool, daddy, daddy cool. <laughs> No czemu mi nie daliście nic? Spierdalaj, zostaniesz później. Najpierw mistrz musisz, najpierw sensei. E, e, trzeba trochę odreagować, e? Kurwa, z tymi rynkami jebanymi, z tymi kurwa programami, co się teraz zesrały, teraz mają wszyscy do mnie pretensje, masakra tej. Kurwa. Oj, wiesz, no rynek nie zawsze jest po naszej stronie. Spierdalaj, to ja jestem rynkiem, kurwo. Ach. Ech, nigdy ludziom nie dogodzisz. Ech. Ten film w ogóle to nie miał trafić na YouTube, ale nie wiem. Nie wiem, chyba go wrzucę tak, żeby nikt nie wiedział. <laughs> Już ma dobrze. Da, da, da. Co? Co tam gadasz, ty? Ty? To on nagrywa, ty. A chuj niech nagrywa, ty. Kurwa.
Ja jestem najlepszy, najlepszy trader profesjonalny i nikt mi nie dorówna. Rozumiesz to? Cześć, bazę! Tylko ja, tylko ja mogę tutaj teraz yy, pokazywać co jak. Inni się nie znają. Analiza techniczna nie działa. Grubasy działają i kasa działa. Jebać analizę techniczną. Tego daj. Nagrywa ty, wełniak, czemu ty to nagrywasz? Ach, chuj. I jeszcze jedno wam powiem. Będę dalej kontynuował projekt Forex z Praktułem. I mnie chuj obchodzi, czy wygram, czy przegram. Ja wam pokażę, jak trzeba grać. Ja pierdolę. No bo może już wystarczy. Spierdalaj. Dopiero się rozkręcam. Weź, ty, operator, gdzie on jest? Polej mi, bo ja kurwa nie mam jak, ty. Kurwa, ptaku, ja pierdolę, już, już, już chyba wystarczy, kurwa. Nie jeszcze! Nie, ptaku, bo się napierdolisz, kurwa mać. To środa jest to bez przesady. Kurwa, środa? Może być nawet Boże Narodzenie Sylwester! Wyjebane mam, ja mogę chlać kiedy chcę. Ty, ale ja do roboty jutro idę. A chuj mi obchodzi twoja robota, trzeba było biznes zakładać. Kurwa, weź ten. Weź, bo wylejesz to. Daj mi to! Daj mi, kurwa! Co ty? Co ty, kurwa? Kurwa, wszystko rozjebie, kurwa. Weź. Moje notatki. Jebać twoje notatki! W dupę! Jao. Na chuj ci te okulary. Żebym wyglądał bardziej sexy. Daddy cool, kurwa. No, jedziemy. Ale to jest chyba nielegalne. Nielegalny, zaraz zostaniesz dziób. Jedziemy. Mhm. E, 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 a. Jak? Mhm. Bardzo ciekawa strona. Hmm. A zobaczmy, jak wyglądają wykresy. Sobie niezbyt mnie to interesuje, ale tam sobie kliknę. A ptaku tyle o tym gada, że już trochę mi to też wrosło. Oj! Uuu, ale wyskoczył. Jak Filip z konopi. Bitcoin. Ptakunie! Ptakunie! Kurde. Cały czas na kacu jest. Oj, oj, oj. Dzień dobry, cześć! Kurwa, to się, to się nagrywa? <clears throat>
Dzień dobry, moi mili. Dawno nas nie było, a szczególnie mnie bardzo dawno nie było. Przez wiele odcinków wcześniej, bo Ptakun jest wredną mędą, więc teraz ja będę mówił. Tym bardziej korzystając z okazji, że on ma kaca. Jak zawsze zresztą. No i jak widzicie, Bitcoin pięknie wypierniczył z tego psychologicznego poziomu czterech tysięcy dolarów i zbliżył się do pięć tysięcy dwieście, pięć. No, ale jak sobie teraz przypiszemy na przykład na H jeden, tak, bo to były dzienne, to widzimy tutaj, że wolumen na coraz wyższych szczytach niestety coraz bardziej opada i widać to szczególnie na wolumenie. Nie mam pojęcia, o czym mówię, ale widać to szczególnie na wolumenie tym normalnym, jak i na skumulowanym. Nie wiem w ogóle, co to znaczy, ale jak tak się słucha Ptakuna i ciągle ogląda te filmiki, to po czasie już zaczynam to jarzyć. Nie wiem, co to oznacza, czy to spadnie, czy pójdzie do góry. W sumie mam to w dupie, bo i tak y, nie mam tych bitcoinów i Ptakun chyba też ich nie ma, więc chyba on też ma to teraz głęboko w dupie, ale nic. Ja tu sobie teraz wam chciałem pokazać bardzo ważną rzecz, którą Ptakun ostatnio odkrył. Y, mianowicie kontrakty terminowe pokazują wolumen realny.
Ty, a skąd wiesz, jak to się wszystko nazywa?
No, napisał mi tu karteczkę, jak ten.
<laughs> Dobra, ja wiesz co, ja może obudzę Ptakuna, bo to jest bez sensu.
Nie, no ja chcę trochę poprowadzić.
Wełna, z całym szacunkiem, ty się nie nadajesz.
No jak się nie nadaje? Ja się nadaję super.
I... Wiesz co, poczytaj sobie o tych warunkach spełniania tam się jako aktor porno, a potem będzie...
Ty, no ja teraz.
Nie no, ja chciałem trochę poprowadzić. Mnie nie było dawno przez parę miesięcy.
Nie było, dobra, nieważne, że cię nie było. Tak mają cię wszyscy w dupie.
Nie, ja chcę teraz. Mnie ludzie kochają, kochają.
Idź stąd, idź stąd.
Nie, ja chcę teraz, nie, teraz.
Ty paloniady cpelu!
Ja chcę, ja, a, u.
Siema, witam. Chciałem pozdrowić z tej strony mojego naczelnego w dół łapkacza, czy jak to kurwa nazwać. Tutaj proszę bardzo, jeszcze się filmik nie pojawił. Jest ta premiera. Znaczy już się pojawił, tylko to jest archiwalnie, nie? Ale nie pojawił się, jak to nagrywałem. Ocena negatywna jeden, tutaj majówka z bitcoinem, tutaj znowu jeden, randka jeden na dół, król, funt, kurwa sztenik, jeden na dół, łapka musi być, musi być, musi się zgadzać, musi być norma spełniona, wszystko musi być przyklepane yy, stemplem, kurwa, tutaj dwie i tu już trochę więcej, to nie wiem, nie wiem. Także naprawdę pozdrawiam cię, gościu, że e, zawsze znajdziesz czas, poświęcisz specjalnie dla mnie, żeby pierdolnąć tę łapkę, bo to przecież jest tak ważne w chuj zajęcie. Na pewno nie masz nic lepszego więcej do roboty, no bo przecież po co mieć, po co, nie wiem, wyjść na dwór, porozwijać się, iść, nie wiem, do klubu, na dziwki. Lepiej, kurwa, wejść na mój kanał, kurwa, i pierdolnąć łapkę w dół. Tak, tak, kurwa, dla zasady. Dzięki ci wielkie.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale dzięki temu zwiększasz mi zasięg. Siema i pozdrawiam. Wszystkiego dla ciebie dobrego, żebyś miał kupę dzieci. Kupę. Siema. Kurwa, ja pierdolę. No dobra, jeden, jeden. Jak to się... Jak to się tu... O, nie najgorzej, dobra. Ale wyruchał skurwysyn? No dobra. Teraz to tylko pozostaje, kurwa, łapać cele, nie? Hmm, hmm, hmm. Kurwa. No ja pierdolę. <laughs> Kurwa, ja jebie. Jedziemy dalej. Efekt owczego pędu. <laughs> Bardzo śmieszne. Zjawisko owczego pędu, podczepienie. Nabywanie pewnych dóbr przez konsumentów tylko dlatego, że kupują je inni. A ja tak przecież nigdy nie robiłem. Nie wcale. I wynika to z chęci naśladowania osób, z którymi chcą się utożsamiać. Czyli co ja to mogę powiedzieć? No znowu myślmy samodzielnie. Jest takie powiedzenie, że miliony much leci do gówna. <laughs> Dziękuję.
Można zrezygnować z jakichś tam abonamentów, no, nie wiem, na jakiś czas czy na stałe, bo i tak pewnie nie, nie korzystamy ze wszystkiego. Można uciąć jakieś małe koszta, nie ma problemu, a do roboty można jeździć po prostu, nie wiem, kurwa, autobusem albo diliżansem, nie wiem. Ale wiecie co? Prawdziwa tragedia to jest to. To jest prawdziwa tragedia. No teraz trzeba będzie naprawdę załatwiać wszystko na własną rękę. Yy, z kim ja będę pił? Kurwa. Ze mną możesz pić. Ze mną. Eh, ty to jesteś cienka cipka. No. Niestety, to jest dla mnie tragedia. Tu nie ma jakichś prostych rozwiązań. Ale po prostu jestem teraz w depresji, jestem w rozpaczy i, i, i tyle. I, i...
E, wełniak! Mamy na, na bliższą taką korektę mamy tutaj, tak?
Correct.
Jak
Na co ty liczysz, chłopie, korekty, kurwa, hossa zajebista w pizdu to the moon, a ten korekty szuka debil.
sobie narysować kwadracik. E, kwadracik, kurwa. Tu jest kwadracik.
Kwadracik.
O, nie? Coś na zasadzie o, overbalansu sobie go przenosimy.
Ja.
E,
Z tego co ja wiem, to overbalance to jest przekroczenie korekty, a nie równość. Co ty pierdolisz, kurwa? Jak, jak, jak się ten koleś nazywa, ty?
Ptakun Damian Show. Ale chujowa nazwa. O, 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 o. To fajnie jakby Bitcoin spadł do czterdziestu siedmiu tysięcy, tam czterdziestu pięciu, nie, powiedzmy.
Śmieszny. Kurwa.
To był taki techniczny, fajny sygnał na kupno. Jeżeli chcielibyśmy sobie zainwestować, tak. Oczywiście ja polecam kupienie go niezbyt dużej ilości na długi termin. Niezbyt dużej w stosunku do naszego portfela inwestycyjnego.
Wypierdalaj.
A dlaczego? Ano dlatego, że... Zacznijmy od wad tak nietypowo, żeby tak tutaj entuzjazm troszkę ugasić, tak? Ale o zaletach też zaraz powiemy.
Ja ci zaraz ugaszę!
Bitcoin jest inspiracją do tworzenia rządowych krypto za pomocą blockchain, które zabiera wartość.
Ble, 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 ble. Ble, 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 ble.
To jest taka troszkę już teoria spiskowa, ale coraz więcej się mówi o tym, że no, stworzą swoją własną kryptowalutę, jakiegoś dolara, krypto juana już chyba.
Gówno prawda! Hmm. Tęcza! Wzrosty w tym tęczu widzę! <laughs> Wzrosty! Jesteśmy na zielonym! Zielone! Buy! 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 Kupować!
Powstała, powstał nowy projekt, który nazywa się Lucrias, jakaś tam firma oparta o tokeny, że niby jakieś tam start-upy mogą się do niej zgłosz-, zgłaszać, tworzyć tokeny, jakieś tam członkostwo wykupujesz i te tokeny wykupujesz tam, nie wiem, za jakąś niższą cenę. Wiecie co, ja nawet, kurwa, się tam dokładnie nie, yy, dokładnie nie interesowałem. W każdym bądź razie tutaj ten pan to promuje. Od razu powiem, że ten pan promował również Dascoina, jakieś inne wcześniejsze projekty, które padły. Ten pan mówi tutaj oczywiście, że najważniejsze są relacje w biznesie, nie tam jakieś ewentualnie jakieś te biznesy konkretne. No cóż, ja jestem ciekaw, jakie ten pan ma relacje z ludźmi, którzy stracili na tym, co on polecał wcześniej. I jakie ma relacje z własnym ciałem, bo chyba nie najlepsze. No i, i tak to, tak to idzie, nie? Ci ludzie nie mają po prostu żadnych skrupułów, dalej reklamują kolejne projekty. Ale co najgorsze, najgorsze jest to, że ludzie, którzy potracili, albo nie daj Boże ci, co zyskali, dalej y, są prowadzeni przez takich ludzi, tak? I inwestują dalej, inwestują dalej z nadzieją, że w końcu, nie wiem, miliony zyskają w ciągu roku, nie wiem, nie wiem naprawdę, co ci ludzie mają w głowach, nie? Kręć tym flangerem, kręć! Fitry! Yeah! Interfejs? Chłopie, ja mam tu wszystko! <laughs> Lecimy, szopa się pali! Buy Bitcoin. Lecimy do Dubaju!
Uuu.
It was one man's vision.
Do Dubaju, gdzie samochody sportowe leżą na pustyni. Za te piętnaście baniek. W przeliczeniu na złotówki, rzecz jasna.
To, o, patrz. Czy, czy ty uważasz, patrząc na ten wykres, tak szczerze, teraz, w tym momencie,
Jo.
czy, czy masz jakieś wątpliwości, czy jest hossa, czy bessa?
Ach, to już się kłania wyższa analiza techniczna <laughs> tutaj.
<laughs> Czekaj, ja, ja muszę, ja użyję tego FIBO.
Ja myślę, że to jest rynek wielbłąda, bo takie dwa garby ma u góry.
Ale dobra, ale, ale zobacz, bo teoretycznie powinniśmy tutaj zaraz wybić, tutaj na zero, zero sześćset osiemnaście powinniśmy wybić i zaraz powi-, Tak.
<laughs> No. No tak, no złoty podział w końcu. Fibonacci te tematy, nie?
Tak. I tutaj ja uważam, że tutaj, o, tu, w tym kanale po-, zaraz będzie takie niesamowite odbicie tutaj i tu będzie tak, ale później będzie tak przez chwilę, bo tutaj będzie, że Binance może upaść, ale jednak powstanie i prawdopodobnie dojdziemy tu.
Normalnie.
Rozumiesz?
Ale to może być równie dobrze sufit.
Może być sufit.
I się odbije i znowu pójdzie na dół.
Tu może... <laughs> Tu, mo-, tu może...
<laughs> I jak będą te wzrosty do tego zero sześć jeden złotego tego ośrodka, to, to te, to wszyscy będą mówić kupuj ta, kupuj ta.
Tak, tak.
Żeby nakręcić.
To jest ten złoty środek. Ja bym jeszcze do tej analizy dodał o takie, takie coś, taki, mm, taka tęcza.
Co to jest radar?
Mm.
Nie, tęcza, sorry.
<laughs> To jest radar radziecki i on jest wykorzystywany również w analizie technicznej, proszę bardzo. Działa? Zobacz.
Hmm.
Może się śmiejemy, ale to działa, bo
Taką Godzillę tam narysowałeś. Nie?
<laughs> bo teraz tak, bo jak popatrzysz sobie wstecz, no to rzeczywiście, zobacz. Tu ma ku-, tu taki okrąg, tu, tu akurat się, tu to wszystko na siebie nakłada, tutaj też na siebie nakłada, zobacz, dotkło szczytu tutaj praktycznie takiego prawie, a tutaj, no tu się nie udało akurat, ale wcześniej się udało, a tutaj też się może uda.
O kurwa.
Więc ta analiza techniczna, Ta analiza techniczna działa, no ale tak patrząc na przykład na te bardzo ważne pytanie, o którym no oczywiście jeden z takich najważniejszych influencerów w Polsce wciąż chyba nie wie, czy to, to no nie umie odpowiedzieć na to pytanie, chociaż z tego co wiem już ostatnio przyznał, że chyba już jest, już rzeczywiście jest bessa, prawda?
Święty Graal!
Jebać stopy procentowe, jebać inflację. Spada, to dokupujemy. Gówno nas reszta obchodzi. A jak nie mamy czasu na analizę, E T F-y. Koniec pieśni.
Dla ciebie to jest wszystko takie proste.
Tak.
No nie wiem, to może zmienimy temat. Wolisz whisky, wódkę, piwo?
Tak.
Okej. Dobra. Nie ma więcej pytań, dziękuję, pozdrawiamy.
Siema!
A teraz jeszcze specjalny występ Ptakuna po wywiadzie.
Zdradziłaś, kurwo, mnie, choć pociąg się podłoży, ale nie przejedzie mnie, bo kurwa jedzie po innym torze. Chryzantemy złociste w półlitrówce po czystej stoją na fortepianie i nie podlewa ich kurwa nikt, kurwa nikt. Zdradziłaś, kurwo, mnie, rzucę się w morskie fale, ale nie utopię się, bo kurwa pływam doskonale. Chryzantemy złociste w półlitrówce po czystej stoją na fortepianie i nie podlewa ich kurwa nikt. Yeah. Zdradziłaś, kurwo, zdradziłaś, kurwo, mnie. Rzucę się z wysokości, ale nie połamię się. Bo kurwa mam gumowe kości.
Proszę bardzo, król sześć król.
Stawiam! Pół puli, znaczy pół mojego staka. Co ty na to, skurwysynu?
I poproszę moje pieniądze, też pół staka sprawdzam.
Ten mamy damkę.
Hm. Okej. W takim razie będę teraz trochę agresywniejszy. Krupier, daj mi whisky. Serio chcesz postawić whisky? Tak, kurwa.
Okej.
Proszę. Oczywiście y, będzie tutaj nowa butelka, ta jest tylko takim ekwiwalentem. I co ty na to?
No cóż, chyba nie mam wyboru i będę musiał przebić yy, rzeczą, która ma dla mnie wartość sentymentalną po mojej byłej ex. Proszę bardzo, przebijam, nie wiem, musisz coś tutaj lepiej. <laughs>
Kurwa, z kim ty byłeś? Ze smoczycą ze Shreka do chuja? Dobra, przebijamy. Krupier, dawaj kluczyk od Seicento. Jak to jest moje Seicento? Chuj mnie to obchodzi, kupię ci nowe, tak ten złom się nadaje, tylko na złom. Dawaj kluczyki. Oj, żebym tego kurwa nie żałował. Dawaj. Proszę bardzo, przebijam. Ha, ha. No nie wiem, czy przebijasz, to, to ma taką wartość, że, że, że raczej sprawdzasz. Ech, dobra. Jedziemy, jedziemy ostatnia runda licytacji. River. Mamy szóstkę. Hmm, dobra, nie ma co się pierdolić. Dawaj resztę staka. He, co ty na to?
Mm, no dobra, sprawdzam, co tam. Dziękuję, dziękuję. O.
Dobra, odkrywamy kartę ptakuna. O, proszę bardzo, mamy fula, damy trzy na króle. Co ma wełniak?
Haha, karty mi sprzyjają, forsa mi sprzyja, wszystko mi sprzyja. A tobie co? Jajco! Wełna! Ty nawet nie masz jaj! Ha, poddaj się.
No ja tu mam dwie szóstki i na stole też są dwie szóstki, czyli mam karocę.
Karetę, wełniak, karetę.
A przepraszam, dopiero się uczę tej gry. Jedziemy w Portu Tucholskie, szczęścia pełen bak.
Ja pierdolę.
Podążaj za trendem, nie walcz z falą. Rynek to ocean, nie proś go o litość, nie proś o chwałę. Jeden dobry trade płaci za wszystko, reszta to szum, to tylko statystyk czysto.